Siema, siema, ze mną jest dzisiaj.
Patrykstorage.
Siema, siema i dzisiaj gramy sobie w Brawl Stars.
Zaakceptuj muszę dać. Dobra, jesteśmy już razem.
Patrykstorage dopiero co...
Co zacząłem grać, już mam nitę.
No,
Coś tam.
to wiadomo. Zaraz będziesz mieć kolta. Poka. No jeszcze.
Jeszcze niedaleko.
Czekaj.
56.
No.
Więc dobra, zaczynamy.
Nie, nie, nie.
O kurde, anuluj!
Zadyma.
Dobra, tylko że nie wiem, czy on jest dobry w tym. On jest dobry w piłce?
Kto?
Ten.
Nie to.
No.
No, nie do końca.
Dobra, trudno.
O kurde, w drużynie mamy bota, najgorzej, kurczę. No nie najgorzej, w drużynie mamy bota.
No. Bot 7.
Ale dobra, spoko. Pa, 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 zaraz będzie gol na nas.
No chyba tak. Dobra.
Jest!
Dobra. Gracz 000 Bart 000 strzeli gola.
I ognia.
Super. Mhm. Dobra, mogę strzelić!
Jest! Wygrana.
Patrykstorage 9 strzelił gola. Super.
Przepraszam za taki hałas. Ale dobra.
Pierwszy raz w ogóle strzeliłem w tym gola.
No.
Mhm. Super, super, super. No.
Zagraj ponownie.
A kurde, to już zaczynamy.
O, ja nie mogę, bo...
Już mogę chyba mieć kolta.
No, możesz mieć kolta.
To zaraz, to jak skończymy to. Dobra.
Potem może sobie pogram Karlem. Ognio, fire, fire, ognio.
Fire, fire. O kurde, ktoś ma kolta, faktycznie.
O. No, ale...
Ale on nie jest taki dobry.
O kurde, ktoś... O kurczę, ktoś ma tarę. Tarę.
Zabił mnie ktoś. Patrykstorage 9. Dobra, Nita, Nita.
Tara mnie zabiła, nie? Najlepiej.
Ulta kiedy będę miał? No jak się to mi załaduje.
Ale a wiesz, jak ci się to załaduje?
Wiadomo. Jak będę strzelał?
No, ale w rywali.
No wiem, wywali.
No Daryl, kurczę, zrób coś. Kurcze, kurcze, kurde, kurcze. Kurczaki.
Kurczaki. O kurde, dobra. Mhm, super. Super robię.
Dobra, Rico już nie żyje, teraz tylko Tarę zniszczyć.
Obydwa. Ja już zginąłem.
Detektyw już nie żyje. Żelazny miecz pojawia się w mych snach.
Ja oczywiście
Zbierasz ten docenta, by uzbierać...
na ten miecz. Na ten łuk znaczy.
Jaki miecz? Oh no, oh no.
Futbolista. Jaki futbolista? To jest futbolista w ogóle. A jak on mógł się tak nazwać?
Futbol.
Futbol. Dobra, ja to jakby co to będę pilnował.
Tego muszę ubić. Dobra, dziękuję. Bardzo dziękuję, ale ja tu jestem...
Dobra, dziękuję po to, że... Dobra, mam piłkę.
Mam ulta! Bum!
A ja piłkę.
Pff, dobra, jest jakiś niedźwiedź dam. Jaki niedźwiedź. No, zabili mnie!
Jest! Nie! Proszę, Tara!
A mamy... Dobrze, że nie mamy bota. Bo wtedy są... Boty są najgorsze!
O, dobra, dobra, lecisz.
O, o!
Patryk!
Mam piłkę!
No to lecisz.
No to lecę właśnie. O kurde, mam złe Wi-Fi! O no. Wi-Fi! Wi-Fi!
Żelazny miecz.
Oh my god. Mhm. Dobra. Już zaraz zrobię te Wi-Fi, tylko się skończy. No, faktycznie będzie mnie lagować. 3, 11, 10, 9, 8, 7.
O kurde, zaraz, kurczę, zaraz przegramy.
No, przegramy.
Mam przegrana.
Przegrano. Koniec. Dziękuję. Koniec rozgrywki.
Mówiłem, Nita nie jest na tą grę.
No chyba masz rację.
Shelly. No i teraz mam minus 3 pucharki, Patryk.
Nie moja wina.
Ta nie twoja.
Mogę Colta czy nie?
Możesz. Masz, dobra, masz Colta.
Super. Jakiś lepszy przynajmniej. Mhm.
Ja się zmieniam na... Dobra.
Zadymiarze.
Robię coś kozackiego.
Colt. Mogę nie. Wybierz.
Uwaga, Patryk ma skrzynkę. Jest! Jest!
Poko!
Jest!
Poko!
Nie krzycz na filmie.
Poko.
Początkujący dostał Poko, super.
Super.
Czyli będziesz mógł mnie uleczyć, super.
Poko. Wybierz.
O, no.
A ty masz Poko?
Nie, nie mam.
Pewnie za niedługo dostaniesz.
Z małej skrzynki mu się wydropił Poko. No. A mi z mojej Karl.
No, Karl jest dobry.
Zbierasz.
Ale on umie strzelać?
Kto?
Mój.
Poko?
No.
Wiesz, jakiego on ma ulta?
Jakiego?
Że ulecza.
A, ale tylko swoich.
No, przeciwników nie. Przeciwników nie ulecza.
Kurde, Wi-Fi!
Moje Wi-Fi też jest słabe. Ale nie będę robił.
Niestety, ale muszę tutaj sobie Wi-Fi naprawić.
Ała! Dobra, macie tą piłkę.
No.
Kurczę, zrobili na mnie napad.
Muszę sobie włączyć. I włączyć. No, super. Teraz powinno działać. O, jak ja nienawidzę takiego robić.
Kurczę, ale Poko ci się trafił.
No, chociaż mam już 4 skinów.
Zadymiarzy.
No, zadymiarzy.
Ja mam ich 12.
Dobra, mogę kogoś uleczyć? A nie, już mnie zabili. Znowu Pipi!
Bibi.
Bibi znaczy, Jezu.
A nie Pipi. Pipi. Jest!
Pipi.
Spartan. Strzelił gola.
Gracz Spartan strzelił gola, super. Mogę uleczyć kogoś.
No.
Tylko nie wiem kogo. Dobra. Rzucam.
O no, 1-1.
O no. Tylko że tu ulecza. Nie, gdyby mi się trafił ten, który... Ten wiesz, tego co... Ten nowy zadymiarz.
No, ja chcę mieć tego nowego.
Ja też, ale on jest pewnie bardzo rzadki.
Znaczy nie wiem, czy on jest epikiem, czy kim.
Ja też.
Czy nie no.
Dobra, jest 1-1, teraz jest finałowa walka.
Teraz nie wiem, kto jest legendą. Dobra.
Ja tu jestem na bramce.
Nie obchodzi mnie polityka. O, sio mi stąd polityko.
No, polityka.
O kurczę, Bibi, Bibi, po Bibi, po Bibi.
I tak samo... Po Bibi, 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 gdzie jest Bibi? Kurde. Znowu Bibi mnie zabiła.
Znaczy Poco na solo jest słaby.
No.
Tak powiem. Ale nie, no bo to...
O kurde, Bibi jest najgorsza.
Wolisz Poco czy Karla?
Karla chyba. Nie, ulta straciłem.
Dogrywka! Dogrywka, nie ma krzaków, nie ma niczego.
Ho! O ja.
Wiem, jest na łyso teraz. Na łyso go i krzaki, nie.
No.
Ła, ła. Dobra, lecimy!
Kurde, ta bańka mnie...
Ale ta bańka mnie denerwuje.
No super, jeszcze go uleczyłem.
O nie, zaraz Bibi strzeli gola.
Jeszcze go uleczyłem!
No dawaj, no strzelaj w tą Bibi.
Kurde! Kurde, co ja nie robiłem? Jaki ze mnie noob.
Dobra, okej. Może sobie zmienisz zadymiarza.
No, zmienię się koniecznie, bo ten ulecza. Zmienię się na Colta.
Tylko jest ta Piper, nie.
Zadymiarze. Poco, Colta. Proszę mi tu dawać.
Dobra, za darmo 2 bilety, dziękuję.
A co jest następne? Następny cel, razy 200.
Ja będę mieć zaraz na Majka, potem będę mieć Bo, potem będę mieć Tika, a potem będę mieć jego!
Co teraz gramy?
Będę mógł go odblokować.
O! O kurde!
Ty też, ale musisz mieć bardzo, ale to bardzo mega dużo pucharków.
Czekaj, zobaczę gdzie on...
Musisz mieć tyle pucharków. 6000.
Uuu! Czekaj, gdzie on jest. No, fajnie.
No skrzynce się nie trafi.
Mega skrzynka.
No.
Czekaj, zobaczę, czy on u mnie jest. Ale raczej tak, dobra. Zaczynamy.
Na zadymie, no nie wiem.
Czekaj, na czym gramy teraz?
Zbiory klejnotów.
Okej.
Na zbiory klejnotów wezmę cebula.
Okej. Ja sobie wziąłem konto.
Może jeszcze dołączę Cubes 11, choć nie, bo to jest chyba ostatnia ręka. Wi-Fi słabe to szybko. Dawaj, dawaj.
Mi też... Co się dzieje z tym Wi-Fi w ogóle u mnie?
U mnie też nie wiem.
O kurde, już mam po jednym klejnocie, ale to jeszcze nic. O kurde!
Kogo wziąłeś? Colta?
Mhm. Nie wiem, czy on jest dobry w zbiorze klejnotów.
Spoko. Znaczy w zbiory klejnotów, no to już jest lepszy. Znaczy Poco na zbiory klejnotów też się nadaje.
No tylko, że on ulecza, to jest najgorsze, ale...
Tak, ale może uleczyć tych kolegów. Ale mamy kolegę, czy tam koleżankę i ona ma Pama, czy tam on.
No. O kurde! Ale dobra, to mnie ulecza.
Pam jest... Nie, to jest Barley, ognisty Barley.
Ulu! O no, to ja stąd uciekam.
On ma 5%. Patryk, dasz mi ładowarę.
No już.
Dasz mi ładowarę.
Tak.
No ja nie mogę, Patryk. Oh my. O my. Zaraz się zacznie, nie? Mam ulta. O nie!
Mamy 0 klejnotów!
A oni 11!
14.
A, dobra.
Musimy kogoś... No bo...
To już po nas. Dobra, daj mi ładowarkę.
No, dałem ci chyba.
Dobra, znaczy podłącz. Dobra.
Obliczanie.
Dobra, na szczęście to tylko ból.
No.
Dobra, dziękuję wam za oglądanie. Trzymajcie się i cześć.